No witam wszystkich, cześć, z tej strony HuliZbój. Z racji, że jedziemy mega hulajnogą miejską Hiley Tiger 8 w najnowszym wydaniu, to dzisiejszy film nie będzie polegał na tym, że będziemy jeździć gdzieś po lasach, po ścieżkach, tylko przejdziemy się typowo po tych terenach, do których ten sprzęcik został stworzony, czyli mianowicie chodniki, miejskie dukty. Zobaczymy, jak to się tutaj będzie sprawować, jak to zawieszenie premium będzie nam tutaj odpowiadać na wszelkie nierówności. Na spokojnie, na pierwszym biegu, żeby nas tutaj nie zakłócało do 20 km na godzinę. O, teraz przejechaliśmy przez przejście dla pieszych, ale tego nie polecam i sam to neguję. Ale pani się zatrzymała, także żeby jej nie blokować, uciekliśmy. No i zobaczcie, jedziemy typowo po kostce. Są jakieś odgłosy dotyczące bardziej jak gdyby tutaj pracy samego zawieszenia, ale zobaczcie, sama praca zawieszenia na tych kostkach. Widać zresztą, jak to wszystko sobie fajnie faluje. Jest mięciutko i komfortowo, naprawdę bardzo wygodnie się jedzie. A przy okazji trochę zobaczycie, zwiedzicie moje miasto. O, tutaj przez park widzę, w parku miejskim jakaś imprezka dla dzieciaków, jakiś festyn. O, także droga będzie urozmaicona. Będą ścieżki asfaltowe, ścieżki będą z kostki, będzie chodnik, będą maludy nad nami i trawa. Także wszystkiego po trochu. Powinniśmy sobie dać tutaj radę. O, nawet nie wiem, co tutaj się dzieje. A, widzę, to jakiś militarny coś. Żołnierze, policjanci. No, ale wracając do samego sprzętu, naprawdę, naprawdę jest bardzo mega komfortowy. Żebyście nie powiedzieli, że mówię fajny. Ja jestem sam w szoku. Jestem sam naprawdę w szoku, jak ta hulajnoga z tym zawieszeniem pod takim koniem jak ja, 100 kilo plus, pracuje i jak sobie radzi. Także zapewne wyczerpuję to zawieszenie w połowie, ale naprawdę radzi sobie bardzo dobrze i jestem bardzo, bardzo, ale to mega pozytywnie zaskoczony, że tak to zawieszenie potrafi pracować.
Bo to głównie ten aspekt jest tutaj najważniejszy w komforcie. Hamulce, przyspieszenia to są, jak to się mówi, rzeczy drugorzędne, ale komfort jazdy, płynność jazdy po takich ścieżkach rowerowych jest najważniejsza. No i tak jak mówiłem, jedziemy sobie pierwszy bieg, skoczy nam tempomacik 20 na godzinę. Mega komfortowo. Ja się na tym sprzęcie dobrze czuję. Aby poznać sam sprzęt, zobaczyć, poznać jego niuanse, odsyłam do drugiego filmu. Ja mam nadzieję, że jestem tylko słyszalny, bo mimo że staram się jechać nie za szybko, to jednak wiatr trochę jest, a przeglądając się dookoła, to za chwilę może zacząć padać. Także zobaczymy, jak to będzie. Wszystko powinno być z pogodą ok i powinniśmy się wyrobić z tym materiałem mającym na celu właśnie pokazanie walorów trakcyjnych urządzenia, bo same urządzenie było omówione w innym filmie, do którego odsyłam wcześniej na kanale. Najprawdopodobniej najpierw tamten film się ukaże, dopiero później ten, jak gdyby tutaj z tej przejażdżki i z walorów. No i co? Mamy teraz ścieżkę zupełnie asfaltową. No i co się dzieje? No i nic się nie dzieje. No po prostu przemieszczamy się bezgłośnie, bezszmerowo. Od czasu do czasu jakieś tam po prostu ślady na asfalcie po jakichś pracach tutaj drogowych. Ale dosłownie sprzęt, hulajnoga płynie. Jestem w tak wielkim szoku. Mam urządzenie o znacznie bardziej zaawansowanym zawieszeniu, bo jest 165 mm zawieszenie olejowe z tłumieniem. I tam mogę się spodziewać tego, że to zawieszenie będzie tak pracować, tym bardziej, że jest to urządzenie, które jest dwa razy droższe. Ale tu, w tej cenie, to co po prostu Hiley w tym momencie zaproponował z tym fajnym, dużym, czytelnym wyświetlaczem, którego właściwie no wszyscy kochamy, bo lubimy takie gadżety, po prostu lubimy, że coś się świeci, coś nam tutaj pokazuje. Do tego ta bateryjka, do tego te hamulce, także tutaj wszystko elegancko składa się naprawdę super całość, że za takie pieniążki producent mógł nam zaproponować takie urządzenie. A Może nie tyle pamiętajcie, ale chciałbym zwrócić uwagę, że w tym momencie też na stronie głównego dystrybutora, czyli HNDElectric z Wrocławia, najlepszego serwisu w Polsce. Tam możecie oczywiście nie tylko hulajnogi tej marki serwisować, ale wszystko, co jeździ, jest napędzane prądem, bo naprawdę chłopaki wiedzą, co robić i na pewno rozwiążą każdy problem, jaki pojawi się w waszej hulajnodze. No tutaj, zarówno w tej ósemce, jak i w dziewiątce, którą testowałem jakiś czas temu, którą też możecie obejrzeć sobie na moim kanale, nic się nie działo. Ok, miałem je tydzień. Biję się w pierś, sypię się popiołem po głowie. Ktoś powie, że przez tydzień może się nic nie przytrafić. Ale sama po prostu ocena tego sprzętu, jak on wygląda, jak po prostu ten sprzęt pracuje, jakie tu zostały, że tak powiem, rozwiązania zastosowane, może tylko świadczyć i potwierdzać to, że ten sprzęt będzie długo, długo, długo bezawaryjny i naprawdę będzie połykał kilometry całkowicie spokojnie. Będziemy mogli być na pewno pewni, że jak wyjedziemy, to też wrócimy. O. No i znowu nawierzchnię mamy zróżnicowaną. Pamiętajcie o tym, żeby przed każdym wyjazdem sprawdzić ciśnienie w kołach, bo później są sygnały na różnego rodzaju grupach. Albo się przebiło, albo się znowu przebiło. Ja jeżdżę sprzętami. Pierwszą gumę złapałem w oponie bezdętkowej po 800 kilometrach. Po prostu wbił się jakiś kolec z akacji. Na jednym sprzęcie mam 1000, na drugim mam 2000. Na tych testowych też się troszkę przejeździło tych kilometrów i nigdy żadna guma się nie przytrafiła. Ale najważniejsze, co trzeba robić, to trzeba po prostu dostosowywać ciśnienie w oponach do naszej wagi, tak aby nam ta opona po prostu się nie przyszczypła albo coś takiego. No i takie to mamy nieszczęście. Pan się tak zajął telefonem komórkowym, że zapomniał, że ma jechać do przodu. No, pamiętajcie, bezpieczeństwo i szanowanie drugiego użytkownika drogi, niezależnie czym się poruszamy, to jest też ważny aspekt. O, mamy zielone i wyrywamy do przodu. Cały czas, aby tylko zdążyć przed deszczem.
No i tak widzę, nie wszyscy chyba patrzą na znaki, bo co jakiś czas jakieś dziwne. O, jaguarek, jaguarek. Jaguarek w kabriolecie. Ja teraz przez jakąś chwilę nie będę w ogóle nic mówił. Słuchajcie się, że tak powiem, w odgłosy z otoczenia, jak ten sprzęcik sobie po tej nierównej ścieżce daje radę. Ja tu widzę, że moja kamera bardziej nie daje rady, ale niestety uchwyt mam taki, który mi pozwala zainstalować kamerę tylko na tej tulei, która służy do odblokowania składania kierownicy. No i siłą rzeczy ta kamera swoje waży, do tego jeszcze 20 cm ramienia. No i niestety każde takie bujnięcie powoduje, że ona lubi się przestawić. Także będą tutaj dodatkowe atrakcje. Oczywiście kamera 360 i tak to wszystko wyłapie, wszelkie nierówności i ten obraz będzie czytelny. No ale od czasu do czasu jakieś bujnięcie będzie. Zobaczcie, tutaj naprawdę <laughs> testuje nas ta droga. <laughs> Ja sam po prostu po tej hulajnodze latam. Staram się nie obciążać kierownicy, czyli ja właściwie cały czas balansuję tutaj na tym deku. Ręce mi pracują, że ta kierownica raz jest bliżej ode mnie, raz dalej. Nawet czuję, że od czasu do czasu wyświetlacz uderza mnie w brzuch. Także możecie sobie wyobrazić, po jakiej tutaj pseudościeżce i chodniku jedziemy. A moim zdaniem ta jazda jest cały czas komfortowa. O. No i jak się całe otoczenie od razu się zmienia. Wystarczyło wjechać na chodnik. Możemy sobie bieg zmienić, zwiększyć i trochę pocisnąć do przodu. Cały materiał będzie miał wrzuconą również nakładkę z prędkością.
Tak zerkam sobie na woltomierz. Wiadomo, że teraz troszkę było, tam widziałem przez chwilkę pojawiło się 41,5, akurat było z delikatnej góreczki, ale później siłą rozpędu była jakby droga skierowana w górę o takim samym stopniu nachylenia i ta prędkość niewiele się zmniejszyła, tam pokazało nam 39,5. Zresztą będziecie wszystko widzieć na danych, które będą dołączone do materiału. Teraz też cały czas sobie jedziemy pod górkę, 48,5 V. Sprzęcik wziąłem nie całkowicie naładowany, także no też na pewno te jego prędkości i osiągi nie są tak całkowicie adekwatne. No, ale ja już myślałem, że tutaj zaczyna nam zwalniać, słabnąć, a ja po prostu tak popuściłem sobie tą manetkę na tych lekkich wertepach. Ale nie, dalej, dalej te 650 watów ciągnie. Tutaj w jednym z filmów głównego dystrybutora pada informacja, że jednak to nie jest 1350 watów, tylko im tam z wyliczeń wychodziło, że o 100 mniej, ale to i tak na hulajnogę stricte miejską z takim pełnym zawieszeniem C jest naprawdę rewelacyjnie. No i atut dodatkowy to są koła, to są pompowane opony, które nas nie wytrząsą, chociaż podejrzewam, że przy tym zawieszeniu, nawet jakbyśmy zamontowali sobie pełną oponę, to i tak będziemy mieć wystarczający komfort jazdy.
No spada nam bateria, ale mamy wiaterek, mamy prawie 40 na godzinę. Także ten opór jest 47 V. Nie będziemy tak garować. To nie o to chodzi, żeby tutaj pobijać rekordy prędkości. Chciałem wam przede wszystkim pokazać aspekt, jak to zawieszenie sobie pracuje. Teraz sobie wjedziemy też tutaj jeszcze na chodnik taki z płyty. Właściwie nie tyle z płyty, ale z takich kostek. To wiadomo, jak to jest. Chodniki mają to do siebie, że z jednej strony mają krawężnik, a z drugiej na niektórych szlakach rowerowych velo zdarzają się jeszcze prawie metrowej wysokości barierki. Taka przypadłość polskich drogowców. Dobrze, że chociaż widoków nie zasłaniają. Tak jak w górach. Jak to mówią, że jedziesz w góry, ale nic nie widać, bo góry widoki zasłaniają. O. Gęsią się nie podobałem, chociaż czerwony nie jestem. No ale trochę wahacz jest czerwony. Nadmienię tylko, że w ostatnią niedzielę przejechaliśmy się tak spokojnie, naprawdę na emeryta, lajtowo, żeby zrobić trochę takich wrzutek jakby z drugiego urządzenia. No i Monika jechała tą hulajnogą, waga o połowę mniejsza. No i powiem szczerze, że 35 km zrobiliśmy. No to zostały jeszcze 3 kreski i chyba na postoju, jeśli dobrze pamiętam, akumulator pokazywał 37 V, gdzie przy 41 jest ustawione odcięcie. Więc tak naprawdę, mimo że tu mamy najmniejszą baterię, 15, to spokojnie myślę, że te 40 km jest w zasięgu tego urządzenia.
A pamiętajcie o tym, że jest to urządzenie stricte miejskie, jest to hulajnoga miejska, nie jakaś do latania, do robienia dalekich podróży, jakichś przebiegów. Także pod tym względem, słuchajcie, jeśli dojeżdżacie gdzieś do pracy, czy do szkoły, na uczelnię, no czy gdziekolwiek chcecie coś załatwić po prostu na mieście, to ten zasięg jest spokojnie wystarczający. Wyjeżdżacie rano, jesteście w pracy, jeśli macie możliwość sobie podładować, to sobie podładujecie. Jeśli nie, to wracacie i teraz kwestia, jak daleko potrzebujecie w danym momencie jechać, to na tyle ta bateria Wam wystarczy. No i pomalutku zbliżamy się do celu mojej podróży. Trochę Wam tutaj pokazałem rejonów, ale głównie mi chodziło o to, abyście zobaczyli, może nie tyle na własnej skórze, <laughs> ale przez własne oczy, dzięki temu filmowi, jak to urządzenie zachowuje się i sprawuje się właśnie na tej różnej nawierzchni, na tych kostkach, na tych asfaltach łatanych. No nie było akurat kostki brukowej. Gdzieś tam ostatnio słyszałem, że na kostce brukowej, ale to tyczyło się dziewiątki. No trochę nie ma tego komfortu, ale nie oszukujmy się. W dziewiątce, przepraszam, mamy opony dziesiątki znacznie wyższe, znacznie szersze. Możemy je sobie mniej napompować. Zawieszenie jest o innym skoku. Tutaj mamy opony 2,5, znaczy 8,5 cala. Już myślałem o ciśnieniu. No i ja tutaj je pompowałem pod maksymalną wartość, jaką można, czyli jeśli dobrze pamiętam, tam było 50 PSI. Żeby właśnie ich nie uszkodzić. Żeby spokojnie przy jakimś przejeżdżaniu przez jakąś nierówność, przy jakimś po prostu podskoczeniu przez krawężnik, ta opona miała na tyle wystarczającą twardość, żeby nam po prostu nie spowodowała przyciśnięcia dętki do felgi, a tym samym uszkodzenia dętki, no i później słyszymy, że złapałem gumę. Także co? Film pomału kończę. Zostawcie jakąś reakcję ze swojej strony, jakąś łapkę, jakiś komentarz. Postaram się odpowiedzieć. Ze sprzęcikiem trochę sobie obyłem, kilkadziesiąt kilometrów pojeździłem. Poza oczywiście materiałami, które zostały opublikowane, też mu się troszkę przyjrzałem, że tak powiem, w takim czasie prywatnym, więc no, nie powiem, że na wszystkie kwestie, ale postaram się na większość pytań i kwestii odpowiedzieć, więc śmiało możecie pytania zadawać.
Postaram się pomóc. A tymczasem co? Dziękuję za uwagę. <laughs> Dziękuję, że spędziliście ze mną chwilę tutaj patrzymy. No właśnie. Jeszcze dodatkowo, bo rejestruję trasę teoretycznie na zegarku sportowym i na aplikacji, w której później wrzucę przebieg, ile to pokazało tych kilometrów i porównamy sobie z przebiegiem urządzenia. Na tą chwilę licznik urządzenia pokazał 7,7 km. Zerkniemy sobie jeszcze oficjalnie na zegarek. No, zegarek chyba tak samo w tym momencie pokazuje. Musimy się tylko zatrzymać. Tak, dokładnie też jest trasa 7600. Jakieś rozbieżności mogły nastąpić. Teraz jak jesteśmy jeszcze na wizji, na fonii, sięgam po telefon, sięgam do aplikacji, na której był też przebieg rejestrowany i dokładnie aplikacja też pokazuje 7,6 km. Także niewielkie rozbieżności, zarówno aplikacja, jak i zegarek korzystał z GPS-a. Licznik wbudowany, no jak gdyby tutaj z czujników Halla najprawdopodobniej, więc te wartości są jak najbardziej zbliżone. No to cóż, jeszcze raz dziękuję za uwagę, pozdrawiam wszystkich i zapraszam do kolejnych materiałów, które mam nadzieję uda mi się regularnie wrzucać i pokazywać te sprzęty w trochę inny, odmienny sposób. Cześć, na razie.